Słabe, chcę mocniej, mocniej, kochać z dzień. mocniej kochać Zbawcę z dnia na dzień. mocniej kochać Zbawcę z dnia na dzień. Miłością przezwyciężam to, co złem. Bo sobie sprawę, że siły w Boże mój. Za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie, Jezus cierpiał za mnie. Uwierz w Jezusa, że za Ciebie umarł. Wiesz, Ci do nas przyszedł z nieba na ten świat. Błogosławiony ten, co wierzy, choć nie widział. Zaufaj Bogu, który Jezus cierpiał za mnie, Jezus cierpiał za mnie, dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie, Jezus cierpiał za mnie. Zakończył się sezon w takim widzisku, nie bardzo to widać, że zakończył się sezon. Dużo osób wchodzi do wody, i my dzisiaj też to zrobimy, ale zrobimy to z innego powodu. Wejdziemy tam nożem z Pawłem i zrobimy to, żeby wyrazić coś bardzo istotnego. Oczywiście dzisiaj wiele osób wchodzi, żeby też wyrazić, że potrzebują ulgi w tej wodzie, że potrzebują na stołach, można je ze sobą zabrać. Jeżeli ktoś nie ma w domu swojej Biblii, to są to bezpłatne egzemplarze. Chociaż jako jedyny miód w jako jedyny z cała Boże prawo, to przyjął na siebie kadę z jego złamania. Przed nasze miejsce, żebyśmy my mogli wyjść z tego zamknięcia, z tego więzienia. Bo nie przyjął cały wyrok. I zrobił to w sposób, że przeszło błogosławieństwo. To błogosławieństwo, które był obie... tak

Na Twoje ręce Paweł przekazujemy mężczyzn z konsultacjami. Prawo? Tak. Klikę do samochodu, tak. No nieważne. Tak. Samo, Zobaczymy się tutaj wspólnie. Samoloty, bo to chciałem. Paweł. Tak. Śpiewa. Panie Boże, dziękujemy za ten czas. wspólny w naszym miejscu, Panie dziękuję za to, że jesteś pośrednio Sebastian, Pani Dziękuję za to, że możemy się ładować Tobą i cieszy się z tego błogosławiony, ten kto wierzy, choć nie widział. Zaufaj Bogu, Diki będzie żył.